Dzień dobry. Dzisiaj będziemy robili pokój My Melody z...
Hello Kitty?
Nie z Hello Kitty, z Gabrysią miałam powiedzieć.
A, no tak.
Ostatnio robiliśmy pokój Stitcha. A tym razem spadło na My Melody. Okej, tak więc tutaj jest pokój Gabrysi, tutaj jest mój. I na początek
Jak ostatnio.
zacznie Gabrysia. A na początek chciałam wam jeszcze powiedzieć, jeżeli ktoś nie wie, co to jest My Melody, to jest taki różowy króliczek z Sanrio, a ja przekazuję tablet Gabrysi i co? I ona zaczyna. Tutaj jest nasz Stitch, a teraz tego Stitcha potem zamienimy na My Melody. Dobra, masz Gabrysia, zaczynaj tą stronę tutaj. Proszę bardzo.
Dobrze.
My Melody, ja ci przypominam, że ona jest różowa i w ogóle.
Ja wiem.
Wiesz, w ogóle ty masz dzisiaj, jesteś ubrana na różowo.
Się nawet nie skapłam. Wiesz, że mam
Poczekaj chwilę. Ej, poczekaj chwilę, odejmij chwilkę. Dobra, mam, bo mnie dodali na jakąś grupę, bo zrobili podróbkę grupy klasowej, bo ja zrobiłam grupę klasową, mam. No i czasami się zdarza tak, że inni też tworzą. Ale to jest to, co ja mam, to tam najczęściej właśnie piszemy. Ja chciałam powiedzieć, bo jakby po co nowe, no?
bez sens.
Lepiej się trzymać tylko jednej, a nie zrobić 15 innych i na jednej będzie pisało dwie osoby, na drugiej trzy osoby i w ogóle nie.
Na drugiej 1000, na czwartej 50. No tak. Co by tu dać? Nie ma? Może to? No nie ma, trudno. To damy to. Dać jakąś szafę.
Weź ty gadaj w ogóle coś do widzów, bo nie sama do siebie.
<laughs> Sama do siebie gadam. Ja trzeba jeszcze szafę poszukać.
Pamiętaj o światłach.
Jakie światła? A no tak, światła. Ostatnio
Bo ja mam często osoby, że mam koleżankę, nie codziennie przychodzę i sobie gramy, to ona zawsze jak robi pokój, to ona nigdy nie robi świateł.
I tak.
Mówi i ja jej przypominam, mówię, ej, ale weź zrób światło, mówi na sam koniec, na sam koniec. I wtedy przychodzi do następnego pokoju i potem w całym domu, jak jest noc, mówi, ej, ale ciemno, a światła!
No, ale wszyscy, ale widzowie ci piszą, że światła mają być.
Nie, ja zawsze pamiętam o światłach. Dobra, ja zaraz przyjdę, ty możesz sobie gadać.
Dobra. Dobra, najpierw te światła, bo jak o nich zapomnę, to będzie. Może będą jakieś z nią, ale tak mi się kojarzy, że raczej nie ma.
Coś różowego, jak ja szukam tego serduszka. Może. O, jest. I szkoda, że tego się nie da przekręcić. O, serduszka. Żeby nie było, że to jest tak pusto, to dodajemy jakieś różne rzeczy, coś tam, coś tam, coś tam. I bardzo radzę subskrybować, bo naprawdę są fajne odcinki. Naprawdę są fajne, ja nie żartuję, to są takie mega odcineczki. Ja sama no, kiedyś je nagrywałam na YouTubie, ale no po prostu nie mogę już. Ale będę kiedyś mogła w ogóle. Zosia ma pieska, jakbyście nie wiedzieli, i on jest słodziutki. Może kotka jej damy. Żeby Zosia nie widziała, pójdziemy po kota. Znaczy króliczka, jeśli jest. Pyk. Wyłazimy po króliczka. Ja? Jak będzie królik, to ja po prostu biorę, bo ja potrzebuję bardzo królika. A tak mamy miasto. Mogą gdzieś być tu. Bardzo błagam, żeby był królik, bo ja tak potrzebuję. Ale tak. Muzyczka. Królik, królik, królika nie ma chyba. Jeśli ktoś widzi. Nie widzę nigdzie. Nie ma nawet jakby był. Chociaż maskotka. Nie ma, trzeba szybko wyjść, zanim Zosia wróci. Ale Zosia chyba gdzieś poszła. Ja się tak boję, że ona przyjdzie i się spyta, co ty robisz. A ja szukał króliczka. Gdzie jest ten królik? Pff, co ja mówię? Czy jest ten królik? O, jest królik, ale inny kolor. Bierzesz Stitch. Szybko. Trudno, królik w kuwecie. <laughs> O Jezus, dobra, lecimy, otwieramy. Żeby nie skapnęła się, no nie? Nasika. <laughs> Śmieszne. Dobra.
Zielony, zielony, czysta. Pewno siebie nie stawiono nic. Byli tu ludzie, co chcieli tu być, ale miasto. Ej, to jest tablet z Hello Kitty, ale no nie ma, dobra. Aparacik jej postawię, żeby miała. Sprawdzamy, co jest w szafie. Nic. To jakby jej zrobimy biurko jednak. A ten aparacik to zaraz jakąś półeczkę tu zaraz znajdę. Ale potrzebuję czegoś takiego. O, o, o. To jest to. Dobra, a tam robimy biurko. Tu szukamy krzesła. Jest z niego, ale nie ma z niej. Ma jakieś różowiutki. Światła są. Dobra. Teraz to można zrobić. No nie mam pojęcia. Kosz na śmieci, tak. Bo zawsze komuś potrzebny kosz. Wiesz co, życie bez kosza? No właśnie.
Jestem.
Dobra.
Zadam, za ile kończysz?
Gdzieś tak za niedługo. Ja mówię, że jest potrzebny kosz, bo jak życie bez kosza?
No, masz rację.
Będzie odkurzacz. Dobra. Chyba to
Patrz, jak tańczę.
Ty się przebrałaś?
No.
Dobra, już skończyłam.
I teraz ja?
Teraz czas na twoje. Masz swoją połówkę. Dobra, ja nie patrzę.
Jakiś zegar w ogóle. What?
Kibel. Patrz. Oj, to jest w kiblu.
No.
Sprawdzajmy. Kiblu.
Nie chodzi o taki zabawkowy kibel, jak coś, nie? Żeby nie było, prawda?
No, że w kiblu jest jedzenie.
Ktoś się wysrał.
Jedzeniem.
Ktoś zjadł i potem nie, za dobrze nie przetrawił, no i poszło.
Wyszło w całości, jest jeszcze z buzią.
<laughs>
W dodatku. Patrzcie, Barbie w kobiecym pokoju.
No, jesteśmy u mojego brata w pokoju.
Barbie. Znalazłyśmy Barbie. Przeklęte dziecko. <laughs> No ja. A ty, Zosia, będziesz długo to robiła, czy nie?
Nie wiem, aż nie za długo.
I warto subskrybować, bo następna część będzie albo z Angel, albo z Hello Kitty.
Albo z kimś innym jeszcze. Ale na pewno będzie.
Na pewno będzie. Bo to wiadomo.
Tak. To jest potwierdzona informacja.
Ostatnio Tak, a nie, że jak ostatnio, jak nagrywałyśmy u Stitcha, mówiłyśmy, że po tym filmiku pojawi się szybko nowy filmik, a Zosia...
Ale nie zdążyłyśmy, bo ja musiałam jechać do domu.
A teraz ja przyjechałam do ciebie na cały dzień.
No, to mam dużo czasu.
A dopiero przyjechałam, więc mamy dużo czasu.
No.
A ty dzisiaj byłaś w szkole?
Tak.
Mhm. No ja pierwsza. Pamiętasz z tym konikiem?
Tak.
<laughs> Co było? Popsułam rzecz, potem ją znowu naprawiłam, potem znowu popsułam.
No.
Tą samą.
Tą samą. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to musicie polecieć. Na pewno. Może nie teraz, ale na pewno, na pewno musicie to zobaczyć, bo jest to must have.
A jak to się nazywało? Poczekaj, zaraz sprawdzę.
Pokój Stitch z kuzynką, kto zrobi lepszy, czy coś takiego.
No, ja pójdę sprawdzić.
Dobra.
Zaraz.
Co to jeszcze dodać? Tak w ogóle mam nadzieję, że Gabrysia pamiętała o lampach na przykład. Ja tutaj dam takie ledy, ale mam nadzieję, że ona nie dała też tylko LED, tylko na przykład też jakieś światło, bo jakby dała same ledy. To trochę skomplikowanie, nie? Dobra, to dajemy tutaj. Pamiętam, że jest tylko światło Hello Kitty, więc będziemy musieli się posłużyć takim normalnym. Ale czy jest? Może... O, jest takie. To się przyda, to dam tutaj. Mogę dać takie na przykład. Nie, to nie pasuje, bo to nie jest różowe. Pamiętam, że tu były różowe, no tak.
Dobra, tu jest bardzo ładnie. Też i tutaj trzeba zrobić coś, żeby nie było same puste miejsce, bo to tak pusto, a jak jest pusto, to jest nie fajnie. Tu jest balon Hello Kitty. O, taki serduszko, balon serduszko. Tu dam. Będzie bardzo pasował moim zdaniem. Dałabym może... Nie, to tutaj nie pasuje. Ale może to... Wiem co, ja już wiem. Oh my gosh. Okej, na pewno dam to. Okej, słyszę, że idzie Gabrysia.
Zosia, są chrupki i jest pizza, te chrupki, co wuja nam odkupywał.
Dobra, dobra.
I babcia pyta, czy zostawić tobie jeden kawałek pizzy.
Tak.
Dobra.
Sprawdziłaś tą nazwę, czy nie?
Co?
Sprawdziłaś tą nazwę, czy jeszcze nie?
Ja już tak sprawdzam. Ja właśnie tam wiem sobie. Sprawdzam.
Dobra, ty sobie jedz.
Bo to... Jezus. To się pozabijać można.
Dobra, uważam, że tego peta co można dać tutaj.
Mama mówiła, że ten telefon będzie tak szybko działał, a działa tak wolno.
Heh.
No ja... Nie to...
Gabrysia, to zamknij drzwi, bo stoi się wszystko słychać. Gabi! Gabi! Drzwi!
A.
Mogę to powiedzieć.
O.
Czy to jest za kupa? Rozumiem, że jest od kurami, ale... Nie, no to jest jakaś kupa. Po prostu kupa, która nie chce działać.
Kto zrobi lepszy pokój dla Stitcha z kuzynką? Warto obejrzeć.
Tak.
Naprawdę było tak śmiesznie, tylko tam mój tata.
Nieważne, nie, nic się nie stało.
No.
Dobra, to powiedz, że zaraz przyjdzie. Uuu, to się przyda na pewno.
Dobra, to ja powiem, że ci zostawię.
Dobra. Okej. Okej, to nie. O tak! O to mi chodziło.
Ty, ja coś chciałam tu powiesić. Dobra, te plakaty już walić, te plakaty. Tu jest tak. Tu jest ta maszyna do szycia. Tam masz... Dobra, to tu. Okej, jest nawet fajnie. Tylko to bym musiała zrobić może tak. O, przestawiłam to do Gabrysi. Szybko. O. Nikt się nie skapnął. Tu nic nie było. I teraz tak, i potrzebujemy takiego stołka, matołka, który nam utrzyma to. Mam nadzieję, że ten będzie w stanie... Nie, no. O, mam pomysł. Może półka? Proszę, żeby była jakaś fajna półka. Taka różowa. Tam była wcześniej, ale no ona by tego nie pomieściła. O, jest, no tak. Siup. To kładziemy tutaj. Dobra, i tutaj bym dała jakieś takie przypory szkolne, które są chyba tu. W sensie tu bym dała te nożyczki, ten notesik, którego tam nie mogłam dać. Czy to było tu? Nie, to nie było tu. To było tu. Maybe? Nie. O, tu to było tu, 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 tu na pewno to będzie. Tak jest. To nie będzie tak działało, jak ja chciałam. Okej, idzie do nas Gabi i będziemy patrzyli, oceniali. O, dziękuję Ci bardzo.
No.
I będziemy oceniali teraz pokój. Zobaczymy. Zrobiłam noc, ponieważ uważam, że to jest sypialnia. I będzie My Melody musiała tam spać.
Ej, ale nie zrobiłaś jeszcze melodii?
Nie, jeszcze nie zrobiłam. Nie będziemy chyba dzisiaj robić. I tu jest twój pokój. Powiedz mi, co tutaj zrobiłaś?
Lampkę.
Poczekaj, to zapalimy.
Lampki.
Takie małe lampki, ja bym trochę większe, ale dobra.
No.
No.
Trudno.
Robimy test światłości, no.
Światło po prostu. No na noc trzeba mieć.
No i co? I to tyle coś zaś w szafie?
I jeszcze mam, nic w szafie nie mam. Tu ma biurko.
No.
Tutaj ma króliczka, który jej się zasikał.
Mhm.
<laughs> Kosz bez zawsze potrzebny i odkurzacz, jeśli się coś nakruszy.
Dobra. I teraz tu jest mój pokój.
Ładno. Duży masz, o wiele.
No, łóżko, tu mam szafę. Mam maszynę do szycia, ponieważ my melody lubi szyć. Tu mam taką maszynkę. I tutaj jest na kreację. Tutaj są różne inne rzeczy. Dobra. To dajcie znać, widzowie, na ile oceniacie nasze pokoje.
Mi się wydaje, że twój jest lepszy.
Ale no. Ale zobaczymy. Piszcie w komentarzach, a my dziękujemy za oglądanie. Cześć.